Stacja P K P. Pokażę Wam teraz od tej strony, czyli od strony miasta. Szłam od tamtej strony, pokazywałam Wam. Włosienica. A, na Śląsk oczywiście. To jest Śląsk. To do kopalni na pewno, może węgiel. Ale zobaczcie, jaka lokomotywa. O, dawno nie, nie widziałam takiej lokomotywy z tak bliska. Pociąg stoi jeszcze, mogłabym w niego wsiąść, ale poczekam na drugi. Na koleje dolnośląskie. W sumie będzie za dwadzieścia minut. Pokażę Wam jeszcze wieżę ciśnień. O, właśnie. Ale zobaczcie, jak ten peron się ciągnie. Zobaczcie, tam się skończył peron. I zobaczcie, i tam jeszcze wieża ciśnień. Tam jest druga wieża ciśnień. To były dwie. Same magazyny za peronem. No tu są w ogóle te, te takie pociągi towarowe. Ciekawie się zacznie robić. Zaraz pociągi jakieś może będą tutaj stały, takie stare. Zobaczcie, to jest druga wieża ciśnień, a tam pierwsza. Czyli duża stacja. Skoro dwie wieże ciśnień. Ten peron był pewnie dotąd. I tutaj jeszcze był Kamieniec Ząbkowicki napis. I zobaczcie, żuraw jest też. Możecie we Wrocławiu zobaczyć takiego żurawia. Dla fanów kolejowych. <laughs> Zobaczcie, jakie perełki. Zobaczcie. To sobie stoi na uboczu, to jest stara lokomotywa S M czterdzieści dwa. O, czyli taka, co nią jeżdżę. Teraz właśnie jechała Intercity, bo tam później, dlaczego ta lokomotywa jedzie? Bo tam nie ma sieci trakcyjnej za Kłodzkiem. Tam już się kończy sieć trakcyjna i musi być ta lokomotywa spalinowa. No niestety, bo inaczej pociąg nie pojedzie. Tu trzeba mieć dużo czasu, żeby obejść tą całą stację. Pokażę Wam to, co mogę. Słuchajcie, ale to jest fajne, naprawdę. A zobaczcie, jak daleko jestem od stacji. Kilometr. Słuchajcie, a to się ciągnie jeszcze, jeszcze. Nastawnia tam daleko jest.
O, tam ktoś chodzi koło pociągu. Maszynista może. Wygląda, jakby stacja była opuszczona, a jednak zobaczcie, wszystko pracuje. Zaraz pociągi towarowe będą jechały dalej. Praca tutaj cały czas jest. Żuraw sto pięćdziesiąt lat. Słuchajcie, we Wrocławiu też jest taki żuraw, on też ma sto pięćdziesiąt lat. Na pewno. <laughs> Na pewno nie był wymieniany przez sto pięćdziesiąt lat. Tak jak go postawili, tak stoi. I tu jest to samo. Może coś tam było ulepszane przez te sto lat, ale on na pewno tutaj stoi tak długo. Już jest zapowiadany pociąg. Zaraz będę wsiadać. Ten pociąg jeszcze stoi, ale zobaczę tą lokomotywę, co ona tutaj stoi. Czarnobyl dosłownie. Jedzie pociąg. To naprawdę jak z Czarnobyla części te mechaniczne napromieniowane. Słuchajcie, zobaczcie. To jest lokomotywa, tak zwany wagon sypialny. Nie no, żartuję. Wagon z Wałbrzycha jest zamknięty. I na tyle. I to jest koniec. A, on już stąd chyba nie ruszy nigdy. To jest stary wagon. O, i koniec. Jest koniec. A tam pociągi towarowe jeżdżą. Zobaczcie, to jest jak luksusowy wagon. Straszne miejsce. Jak urbex. Pozdrawiam urbex, jak nagrywacie takie właśnie miejsca. To no, jedna osoba to nie powinna wchodzić w takie miejsca.
To jest stacja kolejowa taka bardzo uczęszczana. Bardziej niż Kłodzko. Można, można do Wrocławia pojechać, do Opola, mm, można do Wałbrzycha. Jest, no tutaj to jest największe takie przesiadkowe, powiedzmy w Kotlinie, no za Kotliną trochę. Budynki należące do P K P. Zobaczcie, jaka potężna stacja. Zobaczcie, to też jest budynek. To jest teraz już zamieszkały, ale kiedyś to były biura, jakieś budynki właśnie do obsługi dworca. Już mówiłam, że wszystkie stacje na linii Wrocław, Międzylesie i tak dalej, Kudowa to tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci, na przykład ta stacja tysiąc osiemset siedemdziesiąty trzeci. No i te wszystkie inne stacje siedemdziesiąty piąty im w tamtą stronę, no to tam kilka lat później to szło z Wrocławia, linia szła z Wrocławia.
Dziękuję, kochani, za obejrzenie. Zapraszam na kolejne odcinki z Dolnego Śląska. Trzymajcie się. Pa!